Noc jest ulubiona, ale zdarza mi się uwielbiać poranki. Są pustą kartką w dzienniku, a na tej kartce wieczorem może być wszystko. Przez ledwo otwarte oczy obserwuję, jak wybiera swój poważny strój. Potem ja wybieram swój niezbyt poważny strój. Powietrze w czerwcowe poranki pachnie różami. Miasto budzi się powoli. Słońce ospale przedziera się między kamienicami. Podłoga w starym kinie jeszcze nie skrzypi. Łodzie nie zdążyły wypłynąć, więc niezmącona woda w kanałach odbija świat, a on w tym dziwacznym wydaniu jest jeszcze piękniejszy. Twarze, które nocą gapiły się złowrogo w świetle poranka, jakby złagodniały. Zwykle zajęte ławki teraz zdają się zapraszać, tak samo jak przydomowa biblioteczka, do której dziś jeszcze nikt nie zajrzał. Otwierają się pierwsze sklepy i nawet ich witryny przywodzą mi na myśl miłosne historie. Miasto przeciera oczy, więc jestem pierwszą klientką ulubionej kawiarni. I zachęcona tym leniwym kołysaniem bluszczu idę dalej. Budzą się książki w księgarni na rogu, a zaraz po nich budzą się przechodnie. Noc jest ulubiona, ale